Praktycznie nie było matury, na których nie byłoby zadania z logarytmów. Mamy sobie zadanie, żeby dodać takie logarytmy i powiedzieć, ile one wynoszą. No to jeżeli mamy tutaj dodawanie, to zapamiętajcie sobie, że te liczby, tak zwane liczby logarytmowane, możemy sobie po prostu wymnożyć i otrzymujemy dzięki temu jeden logarytm, to będzie logarytm o podstawie trzy, no i to sobie trzeba wymnożyć, czyli trzy drugie razy dwie dziewiąte, zamknąć nawias. No to poskracamy. dwa się skróci z dwójką, trójka się skróci z dziewiątką i dzięki temu dostajemy, że to jest logarytm o podstawie trzy z jednej trzeciej. No i teraz pytanie, ile to jest? To jest po prostu równe minus jeden z tej prostej przyczyny, że liczba jedna trzecia podniesiona do potęgi minus pierwszej jest równe, odwracamy sobie ułamek na trzy pierwsze, żeby pozbyć się tej ujemnej potęgi, natomiast trzy pierwsze do pierwszej potęgi to jest po prostu trzy, czyli faktycznie ta nasza podstawa. Wniosek, odpowiedź C jest poprawna. A jeżeli chcesz poznać wszystkie pewniaki maturalne, dostać dziesięć darmowych arkuszy z matmy oraz masę innych potrzebnych maturzyście informacji, to wejdź na tą stronę.